Wiesz, jaki dzień przypada drugiego lutego?
Wiem, to jest dzień po pierwszym lutego i dzień przed trzecim lutego.
Logicznie słuszne, ale ja chciałem powiedzieć, że to jest po prostu Dzień Świstaka.
A, okej, czyli chodzi ci o taki dzień, który powtarza się i za każdym razem wygląda tak samo.
Tak, i chociaż jest to dzień popularny w Stanach Zjednoczonych i w Kanadzie, ale mam wrażenie, że on jest popularny również u wielu właścicieli hybryd. Wyobraź sobie, że ludzie jeżdżą hybrydami i są to samochody z natury oszczędne, ale oni uważają, że będą je oszczędzać w ten sposób, że zimą nie będą nimi jeździć.
No ale przecież to jest, Rafał, jakaś bzdura. Samochód został skonstruowany, a potem kupiony po to, żeby nim jeździć.
Dokładnie, samochód lubi jeździć. Pomijając kwestię zużycia paliwa, którego nie ma, no bo silnik nie pracuje, to zużywają się w stojącym samochodzie jego podzespoły, jego opony, nawet płyny eksploatacyjne.
To jest troszkę jak z organami. Nieużywane zanikają.
Mam nadzieję, że Jarkowi chodzi o mózg.